Nie ma nic złego nawet w najmroczniejszych koszmarach. Wtedy, kiedy śpisz. Co innego, gdy obudzisz się, a one nie będą chciały odejść. Witam w kolejnym wspaniałym odcinku Koszmarnej Piątki. Podobno trzeba robić coś przez 10 tysięcy godzin, by osiągnąć w tym poziom mistrzowski. Czyli mistrzami w spaniu powinniśmy stawać się jakoś jeszcze przed czwartym rokiem życia. Jednak tak nie jest, nie możemy zasnąć, miewamy koszmary, budzimy się w środku nocy sami z siebie. Albo jak coś nas obserwuje z tego ciemnego kąta pokoju. Istnieje wiele zaburzeń snu i każdy z nas na pewno miał z jakimś do czynienia. Ale dzisiaj porozmawiamy nie o tych popularnych i dobrze znanych, a o tych innych, dziwnych, często dość mrocznych. Oto przed wami 5 najdziwniejszych zaburzeń snu. Zaczynajmy. Na początek zespół eksplodującej głowy. Osoby cierpiące na to schorzenie skarżą się na to, że podczas zasypiania słyszą nagłe, głośne dźwięki w postaci np. Huków bądź wystrzałów oraz widzą przy tym tak jakby mocne błyski światła. Oczywiście nic koło nich nie wybucha, bodźce te generowane są przez sam umysł. Naukowcy, choć nie znają wytłumaczenia tych dziwnych symptomów, wiążą je z nieprawidłową pracą mózgu związaną ze zmęczeniem i stresem. Co ciekawe, słyszane dźwięki mogą przypominać znane nam odgłosy, jak na przykład krzyk dziecka, uderzenie pioruna albo tłuczenie naczyń przez zakapturzone istoty. Nie martw się, ta zastawa i tak była brzydka. Najwyższy czas kupić nową. Przez to, że mało osób zgłasza się ze słyszeniem huków i widzeniem błysków do lekarza, przypuszcza się, że zespół eksplodującej głowy może być czymś dość powszechnym. Ej, ja to miałem i to nawet kilka razy. Raz nawet poszedłem sprawdzić, czy to nie mechaniczne kruki znowu próbują dostać się do mojego mieszkania. Numer 2. Syndrom Śpiącej Królewny. Inaczej nazywany też zespołem Kleinego-Levina, objawia się tym, że osobie z medycznego punktu widzenia zdrowej ciągle chce się spać. Taki atak nasilonej senności potrafi trwać od kilku dni do kilku tygodni i chory w tym czasie potrafi spać po 22 godziny na dobę, a nawet gdy się obudzi, to dalej często pozostaje w sennym transie. Do tego w momentach przebudzenia osoba z tym zaburzeniem wcale nie zachowuje się jak królewna. Dodatkowymi objawami są tutaj nadmierne pobudzenie seksualne, agresja, żarłoczność i częste urojenia. Na szczęście syndrom ten dotyka najczęściej osoby w okresie dojrzewania i po prostu się z niego wyrasta. Tak jak wyrasta się z wielu innych nieprzyjemnych rzeczy. Ogólnie okres dorastania to chyba najgorszy czas w życiu. Twoje ciało świruje, mózg zresztą też. I co robić z tą całą skórą, którą zrzucasz średnio co 2 tygodnie? Nie, nie można jej trzymać w szafie, wierz mi, próbowałem. I to szybko robi się bardzo niehigieniczne. Numer 3. Somnambulizm. Inaczej sennowłóctwo albo potocznie lunatyzm, choć ta ostatnia nazwa kojarzy się raczej z czymś zabawnym niż z dość rzeczywistym i mrocznym schorzeniem.
Bo o ile u dzieci lunatykowanie traktuje się jako coś niegroźnego, to chodzenie przez sen i wykonywanie innych, często dość automatycznych czynności śpiąc bywa dość niebezpieczne. Na świecie zanotowano już ponad 60 przypadków ciężkich zbrodni dokonanych przez osoby, których mózg pozostawał w stanie snu, gdy ci dokonywali przerażających czynów.
Ale nie da się ukryć, że byliby to pracownicy idealni.
Słucham?
No taki śpiący lunatyk to pracownik idealny. Nawet nie potrzebuje czasu na sen, bo cały czas śpi.
Przepraszam, to mój znajomy, przedstawiałem wam go kiedyś, podawał listy w jednym z odcinków.
Mogę coś jeszcze powiedzieć?
No, dajesz.
Ostatnio usłyszałem świetnego suchara. Dlaczego zmarło niegrzeczne dziecko chemika? Bo było rozpuszczone! <laughs>
Wracajmy do tematu. Numer 4. Zaburzenie wręcz uwielbiane przez internetową społeczność i kosmitów, czyli paraliż senny. Kiedy zasypiamy, nasze ciało zostaje automatycznie sparaliżowane, byśmy śniąc nie zrobili sobie krzywdy. I z reguły blokada ta ustępuje, gdy zaczynamy się budzić. Ale nie zawsze tak się dzieje. Jeśli obudzimy się dalej nie mogąc się ruszyć, to właśnie padliśmy ofiarą tak zwanego paraliżu sennego. A z uwagi, że do takich niepełnych wybudzeń najczęściej dochodzi, kiedy nasz mózg jest jeszcze w fazie REM, czyli w tej, w której powstają sny, to zapewnia on nam dość mroczne halucynacje. Do tych najpopularniejszych należy wyczuwanie czyjejś obecności w pomieszczeniu, w którym śpimy, albo wręcz widzenie cienistej, mrocznej istoty na lub tuż przy naszym łóżku. Nie ma chyba dziwniejszego uczucia niż to, gdy ta istota dotyka cię, na przykład siedząc na twoich nogach. I zastanawiasz się, czy twój mózg jest w ogóle w stanie stworzyć takie rzeczy. A może rzeczywiście coś cię odwiedziło. Potem rano znajdujesz te wszystkie potłuczone naczynia. I na ostatnim miejscu syndrom niewyjaśnionej nagłej śmierci we śnie. Obserwowany głównie wśród rdzennych mieszkańców państw południowej Azji, polega na tym, że całkowicie zdrowi mężczyźni kładą się spać i już nigdy się nie budzą. W trakcie nocy ich serce z nieznanego powodu po prostu przestaje bić. Syndrom ten jest w tamtych rejonach tak częsty, że powstał szereg wierzeń z nim związanych. Na przykład, że mężczyznę odwiedza demon i nakazuje zostać szamanem, a gdy ten się nie zgodzi, zabiera jego duszę ze sobą. Lęk przed nagłą śmiercią podczas snu jest tam tak wielki, że mężczyźni często kładąc się spać, przebierają się za kobiety, by mroczna ich istota ich ominęła. To spowodowało, że powstała teoria mówiąca, że przez swoje wierzenia mężczyźni tam wręcz umierają ze strachu. A ty masz jakieś dziwne problemy ze snem? Może słyszałeś huki albo odwiedziło cię coś mrocznego? Napisz w komentarzu. I pamiętaj, nie ma się czego bać. Chyba.